Ale faza. Pamiętam, jak to było niedawno. Pamiętam tą przepiękną skierniewicką Afrykę, którą już Wuwunio odwiedził. Ale faza! Ja nie mogę. A teraz jestem gdzieś daleko. A jestem przecież prezydentem Skierniewickiej Afryki. Ale faza. Ja pierdolę, kurwa, pewnie tam jakieś, kurwa, teraz, kurwa, super dziewczyny chodzą, a ja jestem daleko, no. Wyrwałoby się. No, Skierniewicka Afryka, no Afryka, no i byłoby miejsce na taką wspaniałą miłość. <laughs> Ale faza. Ja pierdzielę. Ale to taka niesamowita miłość. Kiedyś ziomek mi opowiadał, że... Ale to tutaj gdzie jestem, że po prostu poszedł z taką laską za róg i była wielka miłość. <laughs> A ja chyba wtedy miałem fazę. Tak, miałem fazę, nie chciałem iść. Ale ja jestem głupi. Też mógłbym zaliczyć. Ale faza. Ja pierdolę, przecież zaliczyć mogłem. Chodź, chodź, chodź. No ja wołają, no ja. Trójkącik byłby niezły, ale kurwa no. A piję, dajcie mi spokój. O ja pierdolę, kurwa. Puf. I nie wiem, co teraz robić, bo kurwa no niesamowicie jestem wkurwiony na kobiety brak. Kobiety brakuje i mnie ominął kurwa seks i to kurwa za darmo, no ja. I to jeszcze kurwa z ciemnoskórą. Ale dupę to miała piękną. Dupcie to miała piękną, ja pierdzielę. Uff, ja pierdzielę, takie coś mnie ominęło. Takie kurwa coś mnie, ja pierdolę, ominęło i teraz muszę sobie wypić cider. Kupiłem sobie cider. Kupiłem sobie cider i sobie wypiję cidera. No boż kurwa nie wytrzymam. Noż kurwa nie wytrzymam. Kupiony wczoraj. Trochę ciepły. A chuj z ciepłym, kurwa, żeby się jedynie najebać. Ale ja pierdolę, o ja pierdolę, ominęło mnie coś takiego, a to co wielkiego? Ale faza. <laughs> Ja się chyba nadrunkałem. Nadrunkałem. Ej, to jest drink. To jest drink, siedzę tutaj, kurwa, chcę być na Skierniewickiej Afryce. <laughs> To było słabe. No ale chwila, chcę być na Skierniewickiej Afryce. Tęsknię. O ja pierdolę, ale faza.